Cześć wszystkim, dzisiaj zamieniłem mój kontener na stolarnię. Robię podłogi z płyty. Wiem, że część z Was nie lubi takiej płyty, ale dużo pszczelarzy używa tutaj z powodzeniem, pomalowanej. Tutaj już są pomalowane, to są akurat daszki. Ramek już wiele nie zostało do przełożenia. Zrobiłem trochę miejsca, ale bałagan dalej niemiłosierny. Tutaj użyłem złych wkrętów, więc popękały listewki, ale jakoś to już powinno przejść. Więc jaki jest plan? Tu będą jeszcze wycięte otwory. Prawdopodobnie 4 otwory, 4 pajączki. Na to będzie założony ten korpus i na to będzie szedł dach. Oczywiście to wszystko będzie pomalowane. Dach jeszcze będzie prawdopodobnie obity blachą. Chociaż nie wiem, będzie wytrzymywał. Tu będzie dziura, korek i na to wiaderko z podkarmiaczką. Taki jest plan. Zaraz jeszcze wam pokażę, co zrobiłem u samych pszczół. Kupiłem taką małą piłę z jakiejś aukcji. Trochę pokrzywiona, ale tnie listewki, to co z grubsza potrzebuję, to tnie. Tutaj są dachy, które schną, uliki odkładowe, które schną. Dobra, zaraz wam pokażę jeszcze przy ulach, co zrobiłem. Dzisiaj jest około chyba 9-10 stopni. Pszczółki latają. Noszą dosyć dobrze pyłek z wierzby. Jak widzicie, jakiś tam ruch jest, nie ma szału, ale noszą pyłek. Tutaj mój wodopój całkiem dobrze się spisuje. Widzicie, ile pszczół? Woda na pasiece jest potrzebna. Dolewam też tej wody sporo, podejrzewam, że mech sporo wypija, ale tak czy siak. Tutaj te ule są już postawione na jakby stałe. Te ule są puste. To są tylko nastawki wyniesione, żeby nie zajmowały mi w kontenerze miejsca. Wyniesione już z węzą w środku, pozamykane i po prostu gotowe na sezon. Te ule też będą zasiedlone. Tak jak widzicie, wszędzie, przy każdym praktycznie ulu ruch.
Znowu się zrobił bałagan. Tutaj drewniane uliki, które maluję. Ten i ten. Tak to się prezentuje z tej perspektywy. Teraz plan jest, żeby tutaj powstał drugi taki rząd, tylko potrzebuję całkiem dużo palet. Tutaj po tej stronie zostały tylko ule, które mają dwie nadstawki lub ule, które po prostu są z innym wymiarem. To jest ten sam rodzaj ula, ale jakby ul się nie będzie tak dobrze mieścił na tej palecie. I one będą odstawione gdzie indziej. One możliwe w ogóle, że wylądują na innej pasiece. Dzisiaj się dowiedziałem, że będę miał jeszcze do dyspozycji jedną pasiekę. Tak więc będzie można się rozwijać. Do czyszczenia mam jeszcze kraty. No jeszcze tutaj muszę poskładać te paski. Chcę pokłaść cegłówki na dach, bo te pasy mnie po prostu denerwują. One mogą być założone w trakcie zimy, ale w trakcie lata nie chcę ich widzieć. Po prostu komplikują wszystko. Tutaj jakiś kawałek ciasta odłożyłem, pszczoły jeszcze chodzą po nim. No, ale wynoszą ogólnie trupy. Latają na pyłek, wierzba kwitnie. Ruch spoko. Niektóre już tak bardzo zaawansowanie latają, że... Aha, podałem jeszcze im ciasto. Takie ciasto dostają z pyłkiem. Kupiłem dwa kartony takiego ciasta i po prostu zakarmiam już je. Tamten ul idzie jakby najmocniej. One w nim już, zaraz spróbuję go przybliżyć. One już tak latają, jak ta taką zimną pogodą, one już tak latają zaawansowanie. Po prostu wlot i wylot. No i nie będę tutaj już łaził, bo im jestem na drodze stoję. Tak więc możliwe, że nie użyję tych belek, użyję je gdzie indziej. Ale wygląda to już całkiem okazale. <laughs> Żeby jeszcze tylko to przyniosło całkiem sporo miodu, to będę zadowolony. Dobra, kończę. Tyle na dzisiaj. Co jeszcze chciałem tylko dodać na szybko. Miodarka przyjdzie w marcu, dojedzie jeszcze 750 ramek, tylko odrutowanych, w które będę musiał wtopić węzę, ale będzie taniej, więc będzie warto to trzymać sobie chyba w magazynie. Zobaczymy. Będę trzymał to w magazynie i będę wtapiał na moje potrzeby, bo potrzeby powinny być całkiem duże. Znaczy będą na pewno duże na ten rok. Dobra, ja kończę. Do zobaczenia wkrótce. Hej.